Zębuszka. Codziennie drożyzna. Kremy do bułek kakaszka czekoladowa. Zawiera toksyny i tym podobne. Powoduje biegunkę, bóle głowy, zatwardzenie i inne. Ma w sobie 99% alkoholu. Stara cena 19,99 zł. Nowa cena 19,98 zł. Nowa Tesla Model 3. Może pojechać do stówy w jedną minutę. Może się spalić w 5 sekund. Nie ma niektórych części. Jest używana. Stara cena 19 tysięcy złociszy. Nowa cena 18 tysięcy złociszy. Mega promocja. Nowy batonik Chocoloko. Jest tak twarda, że mogą ci zęby odpaść. Możesz przytyć aż 50 kg. Czekoladka jest bardzo chemiczna, że może ci brzuch boleć. Produkt za jedynie 2000 złociszy. Zębuszka. Codziennie drożyzna.